Halo, halo, słuchajcie, nie bez powodu jesteśmy na papajce. Słuchajcie to jest bardzo ważne. Jako że papajka to jest bardzo, no widzicie, no bardzo aktywny serwer. Jak widać to oczywiście wiadomo, tutaj gildia Oziego dalej jest w topce. Już top 10 wypadli. O, niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze z tego powodu. Ale kto wie, może jeszcze kiedyś <laughs> wróci na szczyt. Będzie miała właściwie do tego bardzo dobrą oczywiście okazję, no bo zobaczcie. No, jak widać online jest duży, nie? No, mamy 300 honoru nabitego, co nie? Minęło tylko 16 dni, więc no całkiem sporo się wydaje, nie? Nawet itemy są na licku, patrzcie, co prawda sprzedają może 3 osoby na krzyż, no ale nikt nie powie, że nic nie ma. Może nikogo nie ma online, wiecie, na żadnych levelach. Tylko GM-owie. GM-owie w ogóle są online w topce od 1 do 30. To nie jest istotne aktualnie. Dlaczego? Ponieważ Papaja wyszła z nowym pomysłem. Jaki to świetny pomysł, zapytasz, żeby coś zrobić. Jako że to jest świetna gierka, ona potrzebuje jednej dobrej rzeczy. Skoro nie wyszedł ci pierwszy serwer, nie wyszedł ci też i drugi serwer, to co powiecie na trzeci serwer? <laughs> Nowy GM. Na papajki doszły chyba 3 osoby, może dwie. Nowe, jakoś takie w miarę na środku. GM Marduk. Tutaj mówi, jeżeli nie zmienimy niczego, nic nie zostanie zmienione. Jego cytat, nie? No i generalnie, co możemy dowiedzieć się ważnego z tej informacji? Możemy się dowiedzieć, że będzie nowy serwer, wystartuje S3, będzie on w sierpniu i tyle. I będą informacje tam na dniach, mają być niby robione znowu z użyciem tam społeczności, więc bla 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 bla. Co zapewne się wydarzy? Jako że nasz serwer, ludzie co grali na S2 prawdopodobnie stanie się z wszystkimi rzeczami dokładnie to samo co na S1, czyli po prostu skasują. Tak, dokładnie, wszystko prawdopodobnie będzie wszystko skasowane. Co prawda nie ma takiej informacji, no ale raczej nie zostawią tego serwera, więc prawdopodobnie po prostu wszystko skasują. I zamierzają zrobić niby jakiegoś tam patcha, wiadomo, bla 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 bla. No ja niestety no tutaj mam trochę do stracenia, no widzicie, 35 level. Mam jakiś toporek, co kupiłem na starcie serwera, bo ktoś bił za item shopa. I w ogóle jeszcze mam jedną rzecz do stracenia. To jest najważniejsza. Patrzcie, to jest drugi serwer, który jest w Ameryce. To jest według mnie ważniejsze.
Patrzcie, ja tu jestem Lordem Wojny. Słuchajcie, no Lorda Wojny chcą wyrzucić. Widzicie, nikt tu nawet nie... <laughs> Ktoś tutaj chciał chyba nick jadu coś zrobić, ale chyba było zajęte. Zobaczył, że tu nikogo nie ma i tyle. Jak widać, to jestem Lordem Wojny dalej na serwerze. Nikt mnie nawet nie chciał pobić. Nie wiem, nawet dla beki bym już wszedł i bym to pobił. Ale peleryny dalej ubrać nie mogę, bo nie mam levela. Co w takim razie? Pewno pierwsze wasze pytanie, dlaczego oni w ogóle robią tę S3? No odpowiedź jest bardzo prosta. Widocznie mają... Widocznie jeszcze wierzą. To jest ich chyba ostatnia szansa chyba na te 4story. No jeżeli serio zrobią <laughs> S4, czy wiecie, coś takiego. W zasadzie, że S2 to pewno będzie ostatni raz, nie? Ale chyba S3 to jest już taki ostatni, ostatni, nie? No bo jak już nowych GM-ów biorą do pomocy, no to chyba w takim razie tak będzie. Że teraz lecimy, ale tutaj problem już jest inny. Żeby papajka wypaliła. Zaraz poważnie, jak słyszycie ludzie, że S3 ja mówię, no to wiecie, że się grubo chyba dzieje na takim razie na tym 4story. No, bądźmy szczerzy, nikt nie gra na serwerze amerykańskim, który był niby specjalnie stworzony dla Amerykanów, no... Jestem lordem wojny od premiery serwera, jak widać mojej potężnej ilości 59 honoru, nikt nie był w stanie pobić do teraz. Zapewne dlatego, no bo tutaj nie ma żadnego gracza. Zobaczcie, tutaj tereny są jeszcze niepodbite. Nikt nie podbił żadnego terenu od premiery serwera. Więc no widzicie, że jest po prostu gruba akcja. Cóż, co w takim razie się stanie? Czego możemy się spodziewać? Możemy się spodziewać prawdopodobnie tego samiuteńkiego klienta. Prawdopodobnie nie zmienią w nim za wiele. I prawdopodobnie serwer znowu się wywali po 2 tygodniach. No bo po co w takim razie siedzieć? Zgaduję, że online na start będzie niższy niż na dwójce. Chyba że będą, wiecie, robili jakieś reklamy czy coś. No to może wtedy. No ale nie chce mi się szczerze wierzyć, że będą oni pokładali aż tak dużo. Jestem ciekaw, na ile oni mają szczerze licencję na to 4story, czy mają oni na rok, czy mają permanentnie tą licencję i po prostu sobie mogą żonglować tym. Dlaczego oni serwer już odpalają w sierpniu? Zgaduję dlatego, no bo pewno zrobią go w miesiąc i tyle, nie? Czyli będzie po prostu takim byle czym, żeby tylko było. Może zależy, ile na to godzin poświęcą na ten serwer. Może 100 godzin poświęcą. Nie wiadomo ile. Czy to się zwróci, czy to się nie zwróci. Kto wie, no może nawet dodali im za groszem te Zemi, tą grę. Niby tam gadali, niby na Discordzie, że się niby z nimi są w kontakcie, czy coś i tak dalej.
I teraz kolejne pytanie, a co z Originem? Słuchajcie, Origin to legenda. Tak naprawdę Origin to papajka. A dowodem może być na przykład to. Jeżeli ktoś pamięta tę animację, znaczy, że wie. To jest tak naprawdę prawdziwy Origin. Origin to papaja, tak naprawdę. No może nie do końca równo, ale na pewno ma znaczną większą część. Oczywiście dodaną. I prawdopodobnie Origin nie wyjdzie po prostu. Nie ma szans, żeby wyszedł, ponieważ... No, przypomnijmy sobie wszystko. Kalinor. Nie żyje. Ngiro. Nie żyje. Paudron. Nie żyje. To są trzy serwery, które wystartowały od Gameforge'a i teraz są praktycznie puste, bo... Dobra, no praktycznie puste, no co, no jedna osoba, dwie osoby to jest pełny serwer? No nie, to nie jest pełny serwer. Nawet jakby ktoś zebrał swoich kolegów, mógłby mieć więcej na tym serwerze online. Idziemy dalej. Papajka, S1, nie żyje. S2, nie żyje. W sumie czas S2 to był taki, że mniej więcej tydzień potrwało, już serwer padł. S1 co prawda trzymała się mniej więcej od startu miesiąc. Więc miesiąc serwera się trzymała. S3 strzelam, że może też potrwać około tydzień, albo nawet krócej, ale na pewno wejdzie jeszcze mniej osób. Podsumowując, na starcie papajki chyba było z 1000 na dwójce, nie? 1100 chyba weszło, jakoś tak? Jak się zamykała papajka, znaczy kiedy ja kończyłem grę na papajce razem wtedy z Grabikiem, żeśmy kończyli w ogóle to Interitu i to wszystko, żeśmy kończyli grę, to online był wtedy chyba 1500 według tabelki, nie? Wiecie, tych potworów, no bo ciężko jest ocenić, ile gra osób tak normalnie, nie? A tak to była ta tabela, no to było wiadome, ile mniej więcej mogliśmy się spodziewać. 1 do 30 wtedy chyba patrzałem. Tak samo, jak wystartowała Papaja S1, no to start miała prawie 5000. No załóżmy, że te 5000 dla bardzo optymistycznego, że to był każdy jeden gracz, nie? No i po prostu tak to wygląda, nie? Oczywiście zależy, kiedy wyjdzie papajka, ale zamierzam oczywiście zrobić, jak wiadomo, zawsze live'a z takiego czegoś. Prawdopodobnie może wbije podobny level jak tutaj, zobaczymy generalnie, jak to będzie wyglądało. Oraz zobaczymy, czy ktokolwiek wbije jeszcze na to papaję, bo jeżeli serio będzie na przykład online wyglądał tak jak tutaj, no to nie, no nie będę wbijał 35 levela, no kurde, no bez przesady. Wtedy, no nie ma co wtedy, nie?
Cóż, w każdym razie Papaya zaczyna ze trójką w sierpniu. Będą robili pewno serwer z miesiąc, pewno od momentu jak go zapowiedzieli. Tak zgaduję, czyli od dzisiaj. Więc w każdym razie zobaczymy, co z tego wyjdzie. Prawdopodobnie nic nie wyjdzie i dalej to nie będzie miało sensu. A odpowiedzią cały czas, dlaczego to robią, po prostu pewno mają za grosze licencję na to 4story oddaną. No i dlatego no mogą sobie robić co chcą, no bo online w tej grze i tak jest żenująco niski. Ludzi i tak jest żenująco mało, więc mogą sobie robić co chcą, a pewno serwery i tak mają postawione w firmie, no to płacą tyle co za prąd. Więc praktycznie wszystko co zarobią, no to jest git. Tylko czy oczywiście warto. S3 raczej będzie już ostatnia, wydaje mi się. Raczej S4 już nie powstanie. S3 wydaje mi się, że to jest chyba ostatni raz, kiedy zamierzają oni postawić serwer, potem chyba już zamkną, to już koniec będzie. No ale zobaczymy, może się pomylę. W każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego. Cześć!